Siemano, witam, z tej strony Dawcio. W dzisiejszym odcinku będzie prezentacja gospodarstwa na pierwszą serię, znaczy na pierwszy sezon z serii Rolnik na Wsi. Pierwszy sezon będzie, będę rozegrywał na mapie Sadków, która o tak się prezentuje. Mała mapka, sezon też długi nie będzie. A maszyny, z którymi zaczniemy, to będzie siewnik konny. Tu mam siewnik konny, tu mamy przetrząsarkę, grabiarka siedmiogwiazdowa, fajna, fajna rzecz. Prasa Sipma kostkująca, polska, idealnie się nada na tą serię. Beczka do wywozu gnojowicy, malutka i rozrzutnik mały, który na pewno będzie wymieniony. Bardzo malutki jest. Lejek, chyba dziesięciometrowy na nawóz. Przyczepka mała do przewozu różnych rzeczy, na przykład zboże, jak będzie mało z pola. I przyczepka do przewozu zwierząt. Taka stara, fajny, fajny klimacik. Pierwsza szopa. O, otwarły się złe drzwi. Idziemy dalej. Tu z tyłu mamy łuk dwuskibowy, zielony. Schował się w trawie. Wóz konny, mały. Jak to zawsze na polskim gospodarstwie musi być. Sprężynówka, chyba dwa i pół metra, zielona. Kosiarka rotacyjna, bez osłon, bo nie stać, potem będą remonty. Brony trzyczęściowe, widły na okrągłe bele. Tutaj wchodzimy do stodoły i tu mamy silos, chyba sto tysięcy pojemność. Autosanka, już trochę przerdzewiała, ale jakoś się trzyma, coś na niej powodzi jeszcze. Koła różne do remontów, przyczepa na belki, Taka fajna, mała. A tutaj do przewozu różnych nawozów, oprysków. Taka do samochodu bardziej, ale też do ciągnika będzie. Tu wychodzimy. Tu mamy dalszą część. I tutaj nasze maszyny stoją. Pierwszą maszyną to będzie sześćdziesiątka. Bez kabiny wszystko. A fajna maszyna. Ma pięćdziesiąt chyba dwa konie, albo jeden. Trzydziecha musi być. Do jakichś ciągania mniejszych rzeczy. Przyczepy. I bizon. Ładny. Który tak patrząc to ledwo co tu weszedł przez te drzwi. Jest tak na styk te drzwi zrobione. Ale idzie. I header do bizona chyba trzy przecinek cztery metra. Więc robota będzie. Nie trzeba będzie do sąsiadów prosić o kombajn. Fajna maszyna. Dalej idziemy. Tu już patrzyliśmy. Teraz tu mamy na starcie Mauser. Stary bardzo, ale woda z niego nie cieknie, więc będzie. Opryskiwacz Pilmet. Też nie za nowy, ale chodzi to dobrze. Tutaj różne nawozy, nasiona, wiadro różnych rzeczy. A tędy pójdziemy. Tu oświetlenie, na wszystko się włącza, tu i tam. Idziemy dalej. Tu różne składziki na siano, potraw z jednej i z drugiej. Tutaj jakbyśmy chcieli belę wysoko ładować, tylni ładować czołowe, tak można było nazwać to. I tutaj jedna z największych maszyn, czyli prasa metalfacha belująca. Jakoś sześćdziesiątka ledwo z nią idzie, ale idzie. Ojej, popsułem.
I z tyłu owijarka, też Metalfacha, więc prasa i owijarka, zestaw ładny Metalfacha. Tutaj z tyłu jest jeszcze chlew na sześć świń. Po to nam ta, ten mauser do przewozu zwierząt. A teraz pola. To tak na start. Jedenastka zaraz za, za domem. Tu łąka będzie. Zrobimy jeden, zrobimy no dwa pokosy i zaoramy. Chyba jeszcze będzie w pierwszym pokosie zaorać, bo potrzebuję. I tu będziemy coś siać. Drugie pole to jest tutaj dziewiętnastka. Tu już mamy do zbioru pszenicę, więc żniwa będą. A ostatnim polem, który mamy, to jest, to będzie tutaj to pole rzepaku. Ona też jest dwadzieścia jeden arów, a więc nawet, nawet pole fajne. I tu aż do drogi idzie, więc tu jakieś ziemniaczki, kawałek będzie można w przyszłości, gdzieś dotąd ziemniaki posadzić. Będą fajne akcje. Odcinki powinny się ukazywać, nie wiem, dwa, trzy razy w tygodniu, może częściej. Jeśli podoba wam się odcinek i pomysł na serię, to polećcie znajomym i wbijajcie na dalsze, na resztę odcinków, które będą z tej serii.